Cześć, ja nazywam się Dariusz Wójcicki, zajmuję się fotografią produktową na co dzień. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami na temat paneli dyfuzyjnych, flag, paneli odbijających w postaci blend oraz mniejszych paneli odbijających. Dzisiejszym bohaterem będzie zegarek, który sfotografujemy. A więc do dzieła! Zegarek ustawiony, aparat skierowany odpowiednio, wykadrowane zdjęcie, ekspozycja standardowa, tak jak w studio, ISO 200, takie mam najniższe tutaj. Czas otwarcia migawki 1/200, przysłona f16, żeby odpowiednio była duża głębia ostrości. Pierwsze co zrobię, to oświetlę z lewej strony zegarek jedną lampą błyskową. Światło będzie przepuszczone przez materiał dyfuzyjny dla ładnego rozchodzenia się światła w postaci gradientu. Materiał dyfuzyjny ustawiony, lampa błyskowa ustawiona. Teraz pytanie, jak ustawić światło? Skąd wiedzieć, gdzie ustawić dokładnie lampę za materiałem dyfuzyjnym, żeby dało odpowiedni blik na obiekcie fotografowanym, takim, który zwłaszcza jest tam lekko błyszczący. Najprostszy sposób, każdy w kieszeni nosi coś takiego jak telefon, w którym jest latarka. Bierzemy latarkę, patrzymy przez wizjer i szukamy tak naprawdę miejsca, gdzie znajdziemy odpowiednie odbicie na produkcie, takie jakbyśmy chcieli uzyskać. Ja myślę, że gdzieś tutaj ustawię lampę i zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Materiał dyfuzyjny. Dlaczego materiał dyfuzyjny? Zobaczcie sami, jak to wygląda, kiedy na obiekcie, który jest refleksyjny, zabierze się ten materiał dyfuzyjny. Bliki są niefajne, ostre, niekorzystne. W tym momencie wszystko się zamienia, dzieje się pewnego rodzaju magia. Okazało się, że troszeczkę za dużo światła i to światło trochę się za bardzo rozchodzi, dlatego postaram się ukierunkować gridem do czaszy, to jest 40 stopni grid, bardzo przydatne rzeczy w studiu. I wykonujemy zdjęcie. Początek jest ok. Oczywiście nie mamy z prawej strony produktu w ogóle światła, więc najlepiej z drugiej strony, zamiast dokładać może następną lampę, postaramy się odbić światło za pomocą panelu odbijającego o kolorze białym. Panel do statywu przymocuję zwykłym klipsem.
O, nawet jeden wystarczy. Dosyć blisko. No i spróbujemy wykonać pierwsze ujęcie. To światło delikatnie przechodzi. Mamy taki gradiencik, nie jest to po prostu wypalone, biała powierzchnia. No, temat jest trudny, bo jest to jakby nie było biały kolor tego zegarka. Dodatkowo są złota chromowana obwódka. Za chwilę pokażę, jak z tą obwódką sobie poradzić, ale zanim ustawimy tło. Tło ze względu na to, że ten zegarek jest biały ze złotem, dałbym tutaj złote tło i jakoś ciekawie je rozświetlił. Dobra, tło mamy gotowe. Z tyłu na statywie oświetleniowym zamontowałem blendę złotą za pomocą klipsa. Skierowałem na nie światełko, które tam odbite są z czaszy i przechodzi przez wrota, które są dosyć mocno przymknięte. Jest dosłownie delikatny pasek, cieniutki otwarcia, przejścia światła pomiędzy tymi wrotami. I to będzie nasze gotowe tło, w taki sposób je podświetlimy. Ostatni element oświetleniowy to lampa ze snutem, zaświecona z tyłu zegarka w taki sposób, aby podświetlić kontur jego i te elementy chromowane. Zaraz zobaczycie to na zdjęciu. Pozostało tak naprawdę jeszcze rozświetlić elementy, które są czarne, dosyć mocno czarne, mocno kontrastowe na tym złotym pierścieniu wokół koperty zegarka. Użyję do tego białego odbłyśnika. Ustawiamy go z różnej stron i odbijamy od tej płaszczyzny białej światło w taki sposób, aby rozświetlić po kolei elementy. To są dodatkowe kilka zdjęć, które potem trzeba złożyć w postprodukcji. O. Mamy jedno zdjęcie w dolnej części, druga część, górna część. Jeszcze spróbujemy tutaj prawą część front zaświecić jeszcze.
Dobra. Myślę, że starczy. Pozostaje tak naprawdę wymaskować te miejsca, które nas tylko interesują, żeby to czarne, które jest takie kontrastowe na tym pierścieniu, zamieniło się w ładny złoty kolor i to da już ten efekt całkowity. No bo gdybyśmy mieli to zaświecić jednorazowo bez postprodukcji, musielibyśmy całość owinąć tak naprawdę kokonem białym i ustawiać lampę. Myślę, że dosyć dużo więcej czasu na to byśmy poświęcili niż tak naprawdę na szybkie połączenie tego w Photoshopie. Za pomocą trzech płaszczyzn, dwóch odbijających, jednej dyfuzyjnej stworzyliśmy cały setup oświetleniowy. Z lewej strony mamy dyfuzję, która spowodowała, że światło stało się miękkie, gradientowe. Po prawej stronie zegarka mamy światło odbite od płaszczyzny. Też daje miękkie światło, które ładnie podkreśla te elementy chromowane oraz blendę złotą z tyłu, która w tym przypadku stworzyła nam fajne tło. Czyli tak naprawdę płaszczyzny dyfuzyjne, odbijające, wszelkiego rodzaju blendy to typowy must have w każdym studiu fotograficznym. Także pamiętajcie o tym, nie zapominajcie i korzystajcie. Jeszcze jedna informacja dla Was, jeżeli wyposażacie swoje studio fotograficzne, fajnie przemyśleć sprawę statywów oświetleniowych. Zobaczcie, ile miejsca zajmują statywy przy takim małym setupie. To nie jest duży setup. Ciężko tak naprawdę wcisnąć już gdzieś dodatkowy statyw. Te statywy są tanie i dobre, bo są tanie i wytrzymują odpowiednio, ale jeśli chodzi o taką pracę w studiu, gdzie musimy ustawić lampę przy lampie, jakieś modyfikatory, jakieś płaszczyzny dodatkowe, jakieś flagi wyciemniające, to potrzebujemy naprawdę takich elementów, żeby móc ustawić jeden przy drugim. To daje system. Prosta sprawa, zobaczcie. Te dwa statywy, ile zajmują miejsca? Takie dwa statywy, ile miejsca? Także, że jeżeli myślicie o kupnie statywu, warto dołożyć parę złotych, kupić C-stand. Dzięki za uwagę.